Sponsorem wiadomości jest firma
Beskid Car Service, ulica Bystrzańska 106, Bielsko-Biała.
Karolina Grabowska, witam po świąteczno-noworocznej przerwie i zapraszam na kolejne wydanie Wiadomości Beskid News. W dzisiejszym wydaniu styczniowe propozycje Banialuki. Burn in Snow 2014. Co z tą zimą? Sylwester z kulturą. Piłkarska gwiazdka Rekord 2013 za nami. Szał zakupów, ciąg dalszy. Podsumowanie okresu świąteczno-noworocznego. Zaczynamy! Tego chyba nikt się nie spodziewał. Do naszego miasta zawitają prawdziwe legendy hip-hopu Method Man i Redman. To wszystko za sprawą trzeciej już edycji Burn in Snow, najważniejszych zawodów snowboardowych na świecie. Obok snowboardzistów na skoczni zobaczymy także freeskierów. Będą oni rywalizować o nagrody z puli sięgającej 60 tysięcy złotych oraz punkty międzynarodowego cyklu AFP World Tour. Zawody odbędą się po raz pierwszy na stoku Dębowiec, a część muzyczna odbywać się będzie na małej scenie zlokalizowanej obok skoczni oraz w hali widowiskowej. To wszystko już 1 marca. Piłkarska Gwiazdka to międzynarodowy turniej piłki halowej, jaki odbył się po świętach w Bielsku-Białej. Gospodarzami imprezy był BTS Rekord, a wśród rywalizujących klubów znalazły się czeskie drużyny z Frydka Mistka, Kozulowic i Trzyńca.
Impreza odbywająca się w okresie świąteczno-noworocznym już na stałe wpisała się w kalendarz ważnych wydarzeń sportowych mających miejsce w Bielsku-Białej. Jak co roku młodzi sportowcy w trakcie czterodniowych zmagań dostarczyli wielu emocji i zaprezentowali wysoki poziom. Podczas tegorocznej piłkarskiej gwiazdki los uśmiechnął się do młodych rekordzistów, którzy od samego początku wszystkim rywalom wysoko zawiesili poprzeczkę. Drużyny cechowała ambicja i wola walki, a to pozwala nam patrzeć z optymizmem w przyszłość polskiego futsalu.
Mr. Scrooge, Tomcio Paluszek, Diabelskie Figle, Złoty Klucz, Piękna i Bestia oraz Jaś i Małgosia. To wszystko już w styczniu w Bielskim Teatrze Lalek Banialuka. Na szczególną uwagę zasługuje spektakl Złoty Klucz, podejmujący problematykę wartości etycznych w życiu człowieka. Jego wymowa skłania do refleksji, a niebanalna inscenizacja oddaje urok dawnych lalkowych widowisk. Żywe i dowcipne dialogi, komizm sytuacyjny oraz przyciągająca uwagę muzyka sprawiają, że spektakl z pewnością zapadnie w pamięci widzów.
Widać, zima nas nie rozpieszcza. Za oknami aura bardziej wiosenna. Miłośnicy nart i snowboardu z nadzieją wyczekują białego puchu na stokach. Postanowiliśmy sprawdzić, jak to wygląda w zimowej stolicy Podbeskidzia, Szczyrku.
Odrywając się od stołu świątecznego, udaliśmy się z kamerą na poszukiwanie jakichkolwiek oznak zimy. Intuicyjnie skierowaliśmy się w stronę zimowej stolicy Podbeskidzia. Mając w pamięci tłumy turystów i miłośników białego szaleństwa, z pewnym rozczarowaniem mijaliśmy Szczyrk. Przejeżdżając przez centrum stwierdziliśmy, że nieliczni turyści w tym sezonie najwyraźniej preferują turystykę gastronomiczną. Z resztkami nadziei kierowaliśmy się dalej, ku wyższym partiom. Na Białym Krzyżu niejakim zaskoczeniem okazała się ośnieżona łąka oraz czynne wyciągi narciarskie.
Wystawne bale, spotkania z przyjaciółmi na tak zwanych domówkach, zabawa na świeżym powietrzu czy wieczór spędzony przed telewizorem. Tak między innymi spędzaliśmy sylwestrową noc. Miłośnicy teatru również mogli spędzić tę wyjątkową noc w towarzystwie aktorów podczas wspaniałych spektakli.
Sylwester z kulturą? Dlaczego nie? Dla wszystkich, którzy chcieli w wyjątkowy sposób spędzić tę wyjątkową noc w roku, Teatr Polski w Bielsku-Białej przygotował nie lada gratkę. Dwie wyśmienite premiery. Farsa w reżyserii Andrzeja Zaorskiego Co widział kamerdyner oraz widowisko muzyczne przygotowane przez Witolda Mazurkiewicza Latający cyrk Monty Pythona. Wyborne skecze i piosenki znanych brytyjskich komików w tłumaczeniu Filipa Łobodzińskiego i Tomasza Beksińskiego zaprezentowało pięciu utalentowanych aktorów. O spektaklu mówiła choreograf Katarzyna Zielonka.
Ja myślę, że każdy materiał jest trudnym materiałem do pracy, bo wymaga od nas wiele poświęceń i czasu spędzonego na próbach. Natomiast ten spektakl ma w sobie połączenie tak naprawdę trzech technik teatralnych, czyli grania aktorskiego, śpiewania i tańczenia, co dla wielu aktorów jest bardzo trudne i rzadko się to zdarza w teatrach dramatycznych. Najczęściej są to teatry musicalowe. My mamy takie szczęście, że nasz dyrektor postanowił aktorów rozwijać na wszelkich przestrzeniach i w wielu, wielu nurtach.
Wystarczy tylko wsiąść.
Chciałabym bardzo wszystkich serdecznie zaprosić do Teatru Polskiego w Bielsku-Białej na spektakl pod tytułem Latający cyrk Monty Pythona. Gwarantuję Państwu, że będziecie się świetnie bawić, wyjdziecie z uśmiechem na twarzy i na pewno jest to efekt wow.
Wystarczy tylko
Zaczęło się już przed świętami i trwa nadal. Szał zakupów, wielkie wyprzedaże. Poruszanie się w pobliżu bielskich domów handlowych to niewątpliwie sprawdzian wytrwałości nie tylko dla zmotoryzowanych.
Świąteczno-noworoczna gorączka zakupowa trwa nadal. I mimo że pogoda sprzyja spacerom i wypoczynkowi na świeżym powietrzu, zdecydowana większość mieszkańców naszego regionu wybiera jednak spacery po centrach handlowych. Bo czymże jest długotrwałe poszukiwanie miejsca parkingowego i jeszcze dłuższe oczekiwanie, najpierw w kolejce do przymierzalni, a potem do kasy, w obliczu zakupu wymarzonej bluzeczki na wyprzedaży. Kierowcom życzymy wytrwałości, a łowcom okazji owocnego polowania.
Niestety nie każdy mógł wypoczywać przy okazji świąt czy Nowego Roku. Za nasze bezpieczeństwo odpowiedzialni byli wtedy pracownicy Straży Pożarnej i Miejskiej, policjanci i służby zdrowia. Do przedstawicieli tych instytucji udaliśmy się z naszą kamerą z prośbą o podsumowanie tego gorącego okresu.
W okresie świąteczno-noworocznym nad bezpieczeństwem mieszkańców naszego miasta, powiatu bielskiego czuwali bielscy policjanci, dla których był to czas intensywnej pracy. Policjanci z drogówki pojawili się na drogach wylotowych, wlotowych do miast, sprawdzali stan trzeźwości kierujących, stan techniczny pojazdów. W tym czasie na bielskich drogach doszło do blisko 40 drobnych stłuczek. Odnotowano też dwa wypadki drogowe. Między innymi w dniu 30 grudnia w Bielsku-Białej na ulicy Cieszyńskiej sprawca kierujący nieustalonym dotąd pojazdem potrącił pieszego, który na skutek potrącenia doznał urazu dłoni. Do wypadku doszło na ulicy Cieszyńskiej w rejonie skrzyżowania z ulicą Saperów. Sprawcy tego potrącenia, który nie zatrzymał się, aby udzielić rannemu pomocy, poszukują teraz policjanci. Także wszelkie informacje o sprawcy wypadku prosimy kierować do bielskiej policji, numery alarmowe 997 lub 112. W okresie świąteczno-noworocznym policjanci zatrzymali około 20 kierowców na podwójnym gazie. Wśród nich byli też sprawcy, którzy siedli za kierownicę w stanie nietrzeźwości, jak i po użyciu alkoholu. Niechlubnym rekordzistą okazał się kierowca, który miał we krwi blisko 3 promile alkoholu.
Okres Sylwestra i Nowego Roku przebiegał w Bielsku-Białej bardzo spokojnie. Co prawda policjanci prowadzili liczne interwencje, ale to właściwie co roku podobna liczba, około 150 interwencji podejmowanych przez policjantów. Te interwencje dotyczyły zarówno tych zdarzeń, do których doszło na ulicach Bielska-Białej, jak i w naszych czterech ścianach, w naszych domach. Między innymi policjanci zatrzymali sprawców bójki, do której doszło w centrum miasta i to było w nocy w Nowy Rok. Sprawcy zaatakowali młodego mężczyznę, dotkliwie go pobili. Wśród sprawców była młoda kobieta, dwoje dorosłych zatrzymanych trafiło do policyjnego aresztu, 16-latek do policyjnej izby dziecka. Zatrzymani usłyszą dzisiaj zarzuty udziału w bójce, za co może im grozić do 3 lat pozbawienia wolności. W czasie świąt policjanci interweniowali w związku z wichurą, która szalała nad naszym regionem. W działania zaangażowanych było ponad 50 policjantów, którzy wspólnie z strażakami, strażnikami miejskimi usuwali skutki tych zdarzeń. Przede wszystkim kierowali ruchem w momencie, kiedy doszło do zwalenia się gdzieś drzewa, prawda? Na szczęście te zdarzenie nie spowodowało jakichś zagrożeń dla życia, zdrowia ludzkiego. Są to duże szkody w mieniu.
Sam okres nocy sylwestrowej Nowego Roku przebiegł w miarę spokojnie. W sumie było 9 interwencji. Ta akcja informacyjna prowadzona w mediach i również akcja kontrolna prowadzona przez nasze służby kontrolne w punktach sprzedaży wyrobów pirotechnicznych na pewno przynosi jakiś efekt, nagłośnienie tej informacji, bo właściwie nie odnotowaliśmy żadnej interwencji związanej z używaniem czy stosowaniem wyrobów pirotechnicznych. Końcówka roku 2013, dokładnie okres od 24 grudnia do 31 grudnia, to wyjątkowy okres, jeśli chodzi o liczbę interwencji jednostek straży pożarnych. Nie pamiętam takiego okresu w poprzednich latach, który by odnotował taką liczbę interwencji. W tym okresie, o którym wspomniałem, odnotowano na terenie miasta i powiatu bielskiego ogółem 248 interwencji. Z tego 32 to były pożary, 208 miejscowe zagrożenia i 8 alarmów fałszywych. Ta liczba interwencji w tym właśnie okresie spowodowana była przede wszystkim bardzo silnymi huraganowymi wiatrami, które spowodowały taką liczbę interwencji w naszym mieście i powiecie, o jakiej wspomniałem. Powtórzę, było to 248 interwencji w okresie od 24 do 31 grudnia. W tych działaniach ogółem uczestniczyło 229 samochodów Straży Pożarnej, 1202 strażaków. Jak powiedziałem, był to wyjątkowy, wyjątkowy okres w swojej ponad 30-letniej służbie na terenie naszego miasta i powiatu. Nie było takich świąt z taką liczbą interwencji. To się oczywiście przełożyło na statystykę całoroczną i tutaj w 2013 roku, na koniec roku 2013 odnotowaliśmy w sumie 2956 interwencji. To jest wzrost o prawie 200 w porównaniu do roku 2012, kiedy interwencji było 2788.
Tegoroczne święta, tak samo jak zresztą poprzednie, mieliśmy bardzo pracowite. Izba przyjęć działa w systemie całodobowym. Przyjmujemy ludzi z różnymi urazami. W tym roku szczególnie dużo było urazów związanych ze środkami pirotechnicznymi. Było szereg urazów takich wymagających interwencji chirurgicznych. Jeden z urazów to ranna kobieta, która dostała uderzenie racą w przełyk. Było to bardzo skomplikowane. Interwencji chirurgicznej wymagało w specjalistycznej klinice, więc ona w ogóle trafiła do innego szpitala po opatrzeniu wstępnym u nas. Było szereg urazów też spowodowanych nadużywaniem alkoholu. Jak zwykle w czasie świąt i Bożego Narodzenia, i Nowego Roku trafiają do nas osoby, które nadużywają alkoholu. Są to różnego typu urazy, czasami wymagające interwencji szpitalnej, czasami wymagające zaopatrzenia na izbie. Na szczęście w tym roku, może to nie jest fortunne, ale nie mieliśmy żadnych takich ciężkich urazów spowodowanych wypadkami narciarskimi, ponieważ śniegu nie ma. Święta jak zwykle były pracowite, okres noworoczny był pracowity. Miejmy nadzieję, że zbliżające się ferie będą trochę spokojniejsze, aczkolwiek jeżeli spadnie śnieg, to będzie to samo co w zeszłym roku, czyli pełne korytarze w izbie przyjęć i pełne sale, szczególnie chirurgii urazowo-ortopedycznej. Proszę pamiętać, że pracujemy 24 godziny na dobę. Jest to jedyny szpital tego typu w regionie, który obsługuje kilka powiatów. Służymy pomocą w różnych przypadkach. Także no, prosimy nie wykorzystywać nas jak tej naszej izby przyjęcia jako lekarza rodzinnego. O to apelujemy, bo do nas naprawdę trafiają ci, którzy wymagają pomocy, natomiast jest szereg rzeczy, które zaopatrujemy, niekoniecznie musząc, ale ponieważ no, mamy obowiązek jako szpital udzielać pomocy, to udzielamy, ale są takie przypadki, że śmiało można by było je zaopatrzyć przez lekarza rodzinnego. Dlatego o to apelujemy. Tu przychodzą naprawdę potrzebujący.
Funkcjonariusze tutejszej jednostki od dnia 23 grudnia 2013 roku do 1 stycznia 2014 roku prowadzili wzmożone kontrole na terenie miasta Bielska-Białej. W wyniku tych działań strażnicy miejscy ujawnili ponad 300 wykroczeń. Były to wykroczenia m.in. związane z ruchem drogowym, a także wykroczenia, które są szczególnie uciążliwe dla społeczności lokalnej, tak zwane wykroczenia porządkowe. Najczęściej popełnianymi wykroczeniami związanymi z wykroczeniami porządkowymi było spożywanie alkoholu, usiłowanie spożywania alkoholu, zaśmiecania miejsca dostępnego dla publiczności, a także wykroczenia przeciwko ustawie o utrzymaniu czystości porządku w gminach. Funkcjonariusze Straży Miejskiej reagowali również na zgłoszenia telefoniczne. W tym okresie było ich ponad 140. Były to zdarzenia związane m.in. z silnym wiatrem, który wystąpił dnia 25 grudnia. Funkcjonariusze Straży Miejskiej zabezpieczali te miejsca, a także miejsca, gdzie zostały zerwane dachy. Funkcjonariusze na miejscu współdziałali razem z Państwową Strażą Pożarną, z ochotniczymi strażami pożarnymi, a także z funkcjonariuszami policji. Tutejsi funkcjonariusze reagowali również na wykroczenia, które można było zaobserwować za pomocą monitoringu wizyjnego miasta Bielska-Białej. Obecnie na terenie miasta mamy 74 kamery, które zlokalizowane są m.in. w centrum miasta, na osiedlu Beskidzkim, na osiedlu Karpackim, a także na osiedlu Złote Łany. Tych zdarzeń ujawnionych wykroczeń w tym okresie było ponad 300. Były to wykroczenia zarówno porządkowe, jak i drogowe. Funkcjonariusze Straży Miejskiej prowadzą także kontrolę miejsc, gdzie mogą gromadzić się osoby bezdomne. Obecnie takich miejsc na terenie miasta Bielska-Białej jest ponad 30. W okresie świąteczno-noworocznym takich kontroli przeprowadzono około 60. Osoby, które przebywały w pustostanach czy w różnych miejscach, gdzie nie powinny, informowaliśmy o możliwości skorzystania z noclegowni, a także w kilku przypadkach związanych z zagrożeniem zdrowia i życia przewieźliśmy te osoby m.in. do ośrodka przeciwdziałania problemom alkoholowym. Strażnicy miejscy w tym okresie prowadzili także działania związane z bezpieczeństwem publicznym. Takie zdarzenie, które miało również miejsce 1 stycznia o godzinie 2:25 w noc sylwestrową na Placu Wojska Polskiego. Funkcjonariusze Straży Miejskiej pokierowani przez dyżurnego monitoringu ujęli sprawców pobicia 23-latka, który został pobity przez dwóch mężczyzn oraz jedną kobietę. Mężczyźni zostali ujęci w bezpośrednim pościgu przez funkcjonariuszy Straży Miejskiej. Również w tym okresie świątecznym zdarzył się nietrzeźwy kierujący, który kierował pojazdem na ulicy Wyzwolenia. W trakcie cofania uderzył znak, który uszkodził. Został również ujęty za pomocą kamer monitoringu, wysłani na miejsce funkcjonariusze policji, ujęli tego sprawcę, tego kierującego.
To już wszystko, co dla Państwa przygotowaliśmy w pierwszych w tym roku wiadomościach Beskid News. Na kolejne wydanie zapraszam już w środę, oczywiście o 14:30. Do zobaczenia!
Sponsorem wiadomości była firma.
Beskid Cars Serwis, Bielsko-Biała, ulica Bystrzańska 106. To nowoczesny zakład naprawy pojazdów. Oferujemy usługi z zakresu mechaniki, remontów zawieszeń, diagnostyki komputerowej i regulacji silników, szybkich napraw oraz bieżącej obsługi eksploatacyjnej, wymiany klocków hamulcowych, amortyzatorów, olejów i filtrów, elektromechaniki, regulacji, badania szczelności i montażu samochodowych instalacji gazowych, usług blacharskich, konserwacji podwozi, renowacji lakieru, regulacji silników, wymiany pasków, uszczelek, sprzęgieł oraz rozrządów, dorabiania części nietypowych blacharskich i mechanicznych do samochodów osobowych i dostawczych, układów wydechowych, wulkanizacji, serwisu ogumienia, wyważania kół, sprzedaży opon, olejów oraz innych płynów eksploatacyjnych. Beskid Cars to profesjonalizm, rzetelność i dyspozycyjność. Beskid Cars Serwis, Bielsko-Biała, ulica Bystrzańska 106.